Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny. Dzisiaj zapraszam Was na pierwsze wrażenie związane z paletą Miyo z serii 5 Points. Moja nazywa się Welcome to Miami. No i patrzcie, jak ona wygląda. Oczywiście są tutaj żywe kolory, bo jakżeby inaczej. Są tu zarówno cienie matowe, jak i cienie błyszczące. Z tym, że mamy przewagę cieni matowych, 3 maty, 2 błyski, a raczej błyski takie, wiecie, cienie metaliczne. Nie jest to błysk z kosmosu. Paleta kosztuje, słuchajcie, 15,99 z tego co pamiętam w tej starej wersji. Teraz jest nowsza, ulepszona formuła, która nie jest w plastikowym opakowaniu, tylko właśnie w tekturowym. Natomiast tak jak widzicie, ja mam tę starą. Co mogę Wam powiedzieć o tej palecie? Na początku przyjrzyjmy się swatchom. Jak widzicie, kolory są szalenie napigmentowane. Nie ma tutaj nazw, a szkoda, bo myślę, że mogłoby coś ciekawego, coś soczystego zarówno pod względem kolorystycznym, jak i językowym tutaj powstać. Ale skupmy się, słuchajcie. Będzie również makijaż ten, który mam na załączonym obrazku. Oczywiście za chwilę, natomiast chciałam Wam jeszcze pokazać, jak wyglądają kolory, których nie użyłam w makijażu, czyli jak wygląda niebieski oraz ten grafitowy, także zobaczycie w tej chwili na ekranie, jak wyglądają. Najpierw ten niebieski, on jest taki fajny, mokry pod palcem i to jest faktycznie żywy, turkusowy kolor, bardzo ładnie wygląda na tej powiece. To nie jest mistrzostwo świata ten swatch, po prostu chciałam Wam pokazać, jak wygląda na powiece, a nie tylko na swatchu na ręce. Natomiast jeżeli chodzi o ten grafitowy, to on również ma taką mokrą konsystencję, odrobinę mniejszy błysk, ale bardzo przyjemnie się rozprowadza, milutki <laughs> pod palcami i na powiece również, aczkolwiek jak ktoś ma z Was tłustą powiekę, to myślę, że tutaj należy ostro przypruszyć ten cień właśnie beżowym, tak, najpierw beżowym cieniem. No i co? Podsumujmy sobie. Ja jestem z tej palety zadowolona. Jak wiecie, mam kilka tych piątek i moim zdaniem jakość rośnie. No i należy powiedzieć, że faktycznie jak na paletę za 15 zł, to naprawdę warto. Kolory są napigmentowane, ładnie się ze sobą łączą, wyglądają faktycznie tak jak w palecie, co nie zawsze jest oczywiste. No i co ja stosowałam na bazie z NYXa, zresztą zaraz będę mówić w makijażu i już na ten makijaż Was teraz zapraszam. Ja się teraz z Wami żegnam i lecimy z tym makijażem. Ogólnie polecam tę paletę, uważam, że jest spoko do codziennego użytku, jak i do akcentów, zależy na czym Wam zależy. Natomiast powtórzę się, za 15 zeta naprawdę warto ją mieć w swoim asortymencie. Ja oczywiście trzymam kciuki za markę Miyo, bo widzę, jak się rozwija. Ja już mam kilka palet, nie tylko tych piątek, ale również we współpracy z Vanessą i jestem zadowolona. I nawet tam są neony, których jeszcze nie miałam, ale może kiedyś. Dobra, lecimy z tym oto makijażem. To by było na tyle w tej części.
I co? Gdzie jedziemy? Nie, dokąd jedziemy? Jedziemy z makijażem do makijażowej krainy Sabiny. Zobaczmy, słuchajcie, wzięłam sobie bazę, trochę bazy z Nyxa. Jak ja trafię na lusterko powiększające, to wiecie, patrzę. O, jestem zdziwiona tym odbiciem. Chciałabym jednak wybić zarówno żółty, jak i różowy kolor. No i oczywiście ten taki nieoczywisty. Ja nawet nie wiem, słuchajcie, czy to jest kolor brązowy, czy to jest kolor takiej oberżyny, czy to... Nie, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, okaże się w trakcie. Nie wiem, dlaczego tak dużo nakładam tej bazy dzisiaj. Natomiast ostrzegam już Was lojalnie, że w dzisiejszym odcinku również wezmą udział płaczki. Okej, zacznijmy sobie może od razu, tak wiecie, z przytupem. Dlaczego? Bo zacznijmy sobie od żółtego koloru. Pokażę Wam jeszcze raz paletę, żebyście się mogli przyjrzeć. Chciałabym użyć właśnie tego, tego i tego i na dole tego dziwnego. Tak właśnie, dziwny kolor. Jedźmy sobie, jedźmy. Żółty, o, ekstra! Żółty w każdej palecie bardzo mnie ciekawi, bo przez wiele lat nie mogłam znaleźć idealnego żółtego. Znalazłam takowy, a właściwie dwa, bo jeden jest w palecie Anastazji we współpracy z Alison Edwards, a drugi, o, to jest teraz mój ulubiony żółty, to jest Gagatek od Ady Grodkowskiej. Drama Mama Extra. Tak, no to jest to. Właściwie wiecie, teraz widzę po wielu latach, jak użyteczna, po wielu latach malowania się rzecz jasna, jak użyteczna jest baza pod cienie. Jak ona bardzo się przydaje. I serdecznie Wam polecam, słuchajcie, tę bazę z Nyxa. Nie tylko jeśli chodzi o podbicie koloru. Ona jest po prostu odpowiednio kremowa i bardzo łatwo łapie ten produkt, a jednocześnie dzięki niej nie ma tyle osypu. No, ten żółty, co to jest? <laughs> Ten żółty bardzo, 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 bardzo mi się podoba. Zmienię może pędzel. Tak, jest super. Tak, to jest kolor intensywny. Przyczepił mi się do tej bazy aż zanadto. Dobra, i teraz jedziemy z różowym.
Wiecie, że ja wobec różowego koloru zawsze mam duże wymagania. Bardzo ładny, również solidnie napigmentowany. I powiem Wam, że w porównaniu z tą nową paletą, nową mam na myśli tę limitowaną edycję, którą Wam pokazywałam. Jak ona się nazywa? O ile mnie pamięć nie myli, chyba Color Me Up. To te kolory również są napigmentowane, natomiast tamta nowa paleta, ona po prostu jak szalona, jak szalona niemiłosiernie się sypie. Także o tym wspominam. Tutaj może odrobinę pigment jest mniejszy, ale dzięki temu można sobie dodawać do piecyka i pali się. Także jest ok. No, w ogóle ja lubię takie połączenie kontrastujących ze sobą kolorów. Dokładam sobie, dokładam. Jak widzicie, osypu nie ma. A przynajmniej ja takowego tutaj nie zauważyłam do tej pory. Także naprawdę super. Jednocześnie powstanie nam tutaj kolor pomarańczowy. Nie, naprawdę. No, to jest paleta, słuchajcie, za 15 zł. Więc oczywiście baza, tak jak wspominałam, bardzo dużo tutaj daje. Ale jak cienie są do kitu, to żadna baza im nie pomoże. No chyba że się jest makijażystką i umie się jakoś wybrnąć z sytuacji. Ja wypowiadam się oczywiście za siebie, czyli człowieka zwyczajnego. O, bardzo ładnie. Patrzcie, jak one się fajnie chmurkowato ze sobą łączą. Właściwie już dawno się skończyło to cieniowanie na ekranie, a ja jeszcze dokładam. Spróbuję w ogóle palcem, żeby zobaczyć, czy mi to zintensyfikuje ten kolor w sposób, jaki lubię. Zresztą ja uważam, że palcem najlepiej sobie wklepiemy, nawet jeśli mamy taki pędzelek płaski, to i tak ekstra! Dobra, i teraz jedziemy z tym dziwnym kolorem. Ciekawe jest to, że w palecie bardzo mi się tam osypało. Teraz jak na to patrzę, ale paleta jest plastikowa, więc ja sobie to tutaj wszystko usunę i nie ma problemu. No ładny ten kolor. Taki nawet ciekawy. Nie wiem, czy go dam również troszeczkę na zewnętrzny kącik. Wydaje mi się, że może odrobinę. Natomiast nie będę się tutaj na tym skupiać. Raczej chciałabym, żeby ten różowy <laughs> wiódł prym. No i tak to wygląda na ten moment. Słuchajcie, nawet się jakoś tam nie namęczyłam. Bardzo przyjemna sprawa. Także oczywiście dokończę drugie oko i zobaczymy.
Okej, i tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Skoro widzimy się dzisiaj po raz ostatni w tym filmie, no to powiem jeszcze raz, że ja jestem z tej palety zadowolona. Zauważyłam, że troszeczkę mi się ślizgało tutaj na lewym oku, ale wiecie, jak to jest. Być może tej bazy nie rozprowadziłam w sposób na tyle skuteczny, żebym mogła tego nie poprzesuwać, ale mogłam sobie dodawać zarówno pędzlem, jak i palcem, więc w ostateczności jest ok. Ja Wam dziękuję dzisiaj za uwagę. Mam nadzieję, że miło i pożytecznie spędziliście ze mną czas. Dajcie mi znać, czy macie tę paletę albo jakieś inne piąteczki właśnie z tej serii i co o nich sądzicie. Ja już się na dzisiaj z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!